Dlaczego nie można udawać cheatera na serwerach Brygada Graczy? Powody są trzy. Po pierwsze, ustawianie radykalnych ustawień czułości w T F dwa, gdzie tick rate serwerów wynosi maksymalnie sześćdziesiąt sześć, jest bardzo trudne do odróżnienia od cheatów. Jeśli walniecie komuś głowę, kręcąc się z dużą prędkością, zostaniecie prawdopodobnie zbanowani od antycheata, dlatego przy ustawianiu wysokiego sensivity lub m yaw dostajecie kicka. Drugim powodem jest utrudnianie życia dla administracji. Wiele nowych graczy nie odróżnia cheaterów od graczy, którzy coś tam strzelają i ich udają. Następnie zgłaszają takiego delikwenta przez komendę report, a admin musi się upewnić, czy dany gracz na pewno nie cheatuje. Więc musi wchodzić specjalnie na serwer i przeanalizować każdą sytuację. Dla udających to fajna zabawa, ale dla administracji, która na jednym serwerze w ciągu dnia potrafi dostać kilkanaście reportów za podejrzenie cheatera, to już nie jest takie fajne. Ostatnim powodem jest tak w sumie rozbudowa drugiego punktu. Jeśli dobrze grasz i starasz się udawać cheatera, to admin ma problem z decyzją, czy dany gracz cheatuje, czy też nie. Jak dobrze wiecie, oglądając moje odcinki Życie Administracji, niektórzy tak upośledzenie cheatują, że czasem ma się wiele wątpliwości. No i wyobraźcie sobie teraz, jak trudno odróżnić dobrego gracza, który kręci się, udaje movement, no po prostu troluje, od takiego nieporadnego cheatera. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie na temat ludzi udających cheaterów oraz czy według was nasz zakaz trollowania w takiej formie jest zasadny. Jestem po prostu ciekaw, co wy jako zwykli gracze sądzicie o tym.